Jak długo potrwa konklawe? To zależy od kardynałów i od tego, ile przeprowadzą głosowań, aby wybrać kandydata, który otrzyma co najmniej dwie trzecie głosów kolegium. Sprawdźmy, jak to wyglądało w historii. Pius dwunasty w trzydziestym dziewiątym roku został wybrany po zaledwie trzech głosowaniach. Znacznie więcej tur odbyło się w roku pięćdziesiątym ósmym, kiedy wybrano Jana dwudziestego trzeciego. Paweł szósty w sześćdziesiątym trzecim roku został ogłoszony papieżem po sześciu turach głosowań. Rok siedemdziesiąty ósmy i papież Jan Paweł pierwszy wybrany po czterech głosowaniach. Na kolejnym konklawe w tym samym roku wybór papieża Jana Pawła drugiego wymagał nieco więcej głosowań, osiem. W dwa tysiące piątym roku biały dym pojawił się natomiast po czterech głosowaniach, kiedy wybrano Benedykta szesnastego, a wybór papieża Franciszka wymagał pięciu głosowań.
Habemus Papam.
Zatem na najbliższym konklawe będzie co najmniej jedno głosowanie, a górna granica nie istnieje, o czym świadczy historia z tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy papieża Grzegorza dziesiątego wybrano po około stu głosowaniach, a samo konklawe trwało wtedy prawie trzy lata.